Hej, hej, hej! Króciutki odcineczek z takiego oto piórniczka. Miałem tego w ogóle nie kupować, ale był na promocji. Ogólnie ładna graficzka z Charizardem. A tu co mamy? Koraidon, Miraidon. Dobra. Będą przybory szkolne czy nie? Nie, o, boostery tylko dali. No i widzicie, ten taki produkcik to jest taka trochę lipa. No, nawet jako piórnik to jest słabe moim zdaniem. Ja bym nie był zwolennikiem takiego piórnika. Co sądzicie? Nie otwieracie to jakoś tak fajnie. O, robicie tak. Może wylecieć, nie wiem. Moim zdaniem na piórnik to się nie nadaje. A boostery są dwa. Tempolar i Maskarada. Zaczynamy od Tempolar Forces. Ciekawe, ile tutaj mi karcioszek brakuje. Muszę się zabrać za to w końcu, bo im więcej, tym więcej godzin będzie trzeba spędzić na segregacji tych karcioch. A w międzyczasie Reverse, Rolycoly i Cottonee i Torterra Full Art. O, to mnie zaskoczyło. Nie mam tego na pewno. Ależ ona się świeci. Tutaj macie koda. No, w końcu fajny dropik. Pewnie tani, ale ja się cieszę. Nie miałem tego. I ładnie to wygląda. Fajnie się świeci, tak na zielono. Okej, fajny jest też full Illustration Rare tego Pokemona. Też na niego poluję. Nie jest też jakoś drogi. Fajnie. Piórnik coś oddał. I maskarada. Zobaczymy, co w maszkaradzie. Ogólnie jak widać na te wszystkie puchy, to ten Polar mi najlepiej chyba wydropił. Grookey, Finizen, Rillaboom, Rillaboom, Conkeldurr i Heracross Reverse, Sandygast Reverse i Lampa Holo. Jak widzicie, no coś tam wpadło na takim krótkim szkolnym openingu. A my widzimy się w następnym materiale. Pozdro!